Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Czery Gamer. W dzisiejszym odcinku będziemy grali Mini Dusta, zobaczymy, co tam się będzie działo. Ze mną jest Santiago, Radmer, no i oczywiście Pimpek, no. Pimpka nie może zabraknąć, nie?
Elo.
Elo.
Pimpek się nie przywita, on tam jest w transie.
Elo!
<laughs>
Elo, elo!
No dobra, rozpoczynaj, lecimy, zezwól.
Czekaj, bo tu na razie się stała, że straszna kurwa.
O, kogoś wyrzuciło chyba.
Wrzuciło Radmer.
Co dawaj tego mini Miraga.
Ale mnie też wypierdoliło. Aha, chyba że ktoś wyłączył.
Ja teraz w tym momencie wyłączyłem.
Dobra widzowie, jednak zmiana planów, będziemy grać Mirage'a, bo Dust jest zjebany po prostu. Sponsorem odcinka jest G4 Skins, strona do otwierania lootboxów ze skinami do CS-a. Z kodem CZG otrzymujesz plus 5% do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start. Na stronie możesz otwierać skrzynki, tworzyć własne skrzynki, robić bitwy i wiele więcej. Pamiętaj, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli aktywnie używasz kodu promocyjnego CZG, powiadom mnie o tym na Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć fajne nagrody. O, jaki fajny! <laughs> Ja pierdolę. Zajebisty.
Pepek odpalony.
Odjechany.
Co ty tak napierdalasz?
No gra się w Counter Strike'a Global Offensive 2.
O.
Ładne mu jaja.
Przepraszam. Pępek, a jak wrażenia z mapki?
Jak jesteś na mapie?
Dobra, co?
A teraz...
Śmieszna taka kurwa, skurczony Mirek.
Dobra, lecimy, widzowie.
A co, mamy podkładać bombę?
No oczywiście, gramy tak jak normalny
No normalnie gramy,
Normalnego
meczek.
nie?
mecza. Normalny mecz.
Tak jakbyśmy se skrzydłóweczkę pykali. Tylko na całą mapę.
Pępek, idź tam.
<laughs>
Idź tam, Pępku.
Tutaj! <laughs>
Ty kurczę pieczone.
Ale ci pęknął papę.
Ale mu pęknął.
Ty co jest?
O nie! On defuje, on defuje, on defuje!
Biorę go już, mam go!
On fejkuje.
Nie! <laughs> Piłko!
No nie.
Hi hi hi.
Gdzieś jest kurwa? O!
Jaki tap.
Hi hi hi.
Jebany śmieć. Już gonię.
Pępku.
<laughs> Ale czemu tak brzydko do kolegi?
Pępku tam, tam, tam. Pępku tam, pępku tam, pępku tam, pępku tam.
Kurwa, czemu mam się...
O, ty chuju, patrzył. Ktoś mnie tutaj próbuje. O, a ty pimpku, aleś nas zrobił jebniutki. Dawaj, Radmer, jedziesz.
O, ja... Short. Nejdy masz, Pępku.
Jedziesz z nimi.
U, ale nie potrzeba. Kałach za tobą, kałach.
Uhuhu! Coś mi się wydaje, że ktoś tu znowu będzie chciał mnie w chuj zrobić. Tylko moim zdaniem... O kurde, tam gdzieś jakieś flesze na midzie. Na midzie coś, jakieś flesze.
A pymknąć ci pampę?
Ja zaraz pępkowi pęknę papę. A kurwa rampa.
Ram pam pam pam, ram pam pam pam.
Jak tutaj to można fejkować, chłopie, zewsząd.
No tak.
A, jest od siebie, od respa.
Kurwa.
No kurde, ciężko będzie na tego Santiago, on tak dobrze tego Counter Strike'a Global Offensive 2 strzela. Przejebane, przejebane widzowie.
Gówno.
Ta, jesteś gównem, kurwa, to czym ja jestem? Sraką?
<laughs> Ty jesteś kawałkiem gówna, ja jestem gównem całym takim.
<laughs> Oho, B flesze. No to był chyba fake na B, panie.
A, jest pod tym drzewem.
Prawie, prawie dostał. Ale kurwa, ja dostałem pierwszy.
One tap.
A, pięknie.
Nie no, jest pojebany, no.
<laughs>
On dostał 5 HP w dwóch.
Rozdawnictwo.
Nie, ej, następne odcinki będziemy kręcić, to ja gram zawsze z tobą, okej? Żebym był dobry, wiesz o co chodzi. A WP chyba, nie?
Aj, kurwa, wyciupkał mnie tu z tyłu, no.
Na B jest.
Na naszym respie był.
Nie widziałem cię.
No i cyk, piękna WP.
Na TV-ku?
Ciężko w ogóle, <laughs> tak, ale w ogóle jak ciężko tutaj jakieś kąty złapać, bo człowiek tak, wiesz, z przyzwyczajenia biegnie i wybiega dalej, nie?
A.
<laughs>
No tak, tak. Widzowie, dajcie propozycję, co chcecie w następnym odcinku. Yeah, boy.
Bez kitu, dawać propozycje w komentarzach, będziemy realizować wasze pomysły. Pimpcio gdzieś tu jest chyba, jak dał takie info. Chyba Niutki będzie na mnie czekał? No kurwa, postrzeliłem go w kolano, no.
Ku.
Jebany.
<laughs>
Oj kurde, siwa papka mnie dojechała.
No musicie coś tam zacząć teraz strzelać, tak?
<laughs>
Bo przegrywacie.
Musimy poćwiczyć na botach.
No nie tutaj, nie tutaj.
<laughs> To na botach trzeba ćwiczyć jak już.
<laughs> Kurde, nejdy, wszystko wybucha, wszystko się rozdupca, co to za... Kurwa, jeszcze... Nie no, teraz macie przejebane. <laughs> Na apsy to tu można stać, chłopie.
Kurwa.
Jest, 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 widziałem go.
Ok.
Aj, w oknie.
A, ty chuj jeden, kurwa, gdzieś...
Aj, nie widziałeś mnie.
<laughs> Gdzieś ty się czaił.
Najpierw byłem CT, a potem jak zauważyłem, że poszliś na rampę, to poszedłem do fajery się schować. I cię obiegłem.
A powiem ci, lekkiego stresa miałem, kurwa, gębę przed komputerem otworzyłem.
<laughs>
Ej, zajebista mapa w chuj, podoba mi się.
To odpalajcie streama.
Kurde, dawaj mu, niech sobie obejrzy. No są lagi w chuj.
No i szary wyszedł.
Nie pierdol, że nas... <laughs>
Ja pierdolę.
A chuj ci stream, kurwo!
Pod koniec odcinka, kurwa, praktycznie.
Pod koniec odcinka wyjechało i chuj.
No to ciekawe zakończenie będzie miał.
Dobra, widzowie, z powodu problemów technicznych niestety musiałem zakończyć nagrywanie, ale mam nadzieję, że odcinek tak czy inaczej wam się podobał. Także trzymajcie się i do następnego.
Minecrafta wyłączam.
Nara.